They call me Mister Tibbs.
Kochani, skoro kliknęliście na ten filmik, to być może jesteście zainteresowani moimi sposobami na naukę do matury i tak dalej. Zanim przejdziemy do vloga, zanim przejdziemy do tego filmiku, chciałabym Wam coś powiedzieć. Na moim TikToku już kilka dni temu zaczęłam odliczanie do matury. Codziennie pokazuję albo moje jakieś sposoby, albo co przerobiłam danego dnia. I ruszyłam z pewnym pomysłem, z pewną serią, która bardzo Wam się spodobała i chciałabym ją przedstawić też tutaj. Mianowicie zaczęłam robić notatki z lektur z gwiazdką na polski. Aktualnie przerabiam lalkę, ale jak już to oglądacie, notatki z lalki na pewno są udostępnione. To jest to, o czym chcę Wam powiedzieć. Aż do matury, wiadomo, będę przerabiała lektury z polskiego z gwiazdką, nie tylko z gwiazdką. Będę też robiła notatki na matematykę rozszerzoną i być może pojawią się jakieś notatki na angielski. Wszystkie te notatki na bieżąco będę udostępniała na moim Instagramie i informowała Was na TikToku, co danego dnia przerabiam, gdy jakaś notatka może się pojawić i tak dalej. Dlatego chciałabym Was serdecznie zaprosić na mojego Instagrama oraz TikToka, abyście byli na bieżąco. Jeżeli chcecie otrzymać darmowe notatki, tak, będę robiła to za darmo. Powiedzcie mi, co w tych czasach dostajemy za darmo. Naprawdę bardzo mało rzeczy i stwierdziłam, że kurde, bądźmy tym razem. Ja bym się mega cieszyła, jakby ktoś tak robił, że za darmo dawał swoje notatki, na których spędza dużo czasu, bo ja naprawdę staram się i robię je rzetelnie, robię je z różnych źródeł zaufanych i gdybym nie udostępniała Wam tych notatek, to też bym je robiła tak samo. To nie jest to, że ja to robię tylko dla Was. Ja bym się normalnie z tego przygotowywała do matury, tylko po prostu stwierdziłam, że podzielę się tym z Wami. Myślę, że wielu maturzystom mogę pomóc. Jak jeszcze dokładnie nie rozumiecie, o co mi chodzi, jak to wszystko będzie wyglądało, to wejdźcie, zajrzyjcie na mojego TikToka, zajrzyjcie na Instagrama. Ja tam stworzyłam wyróżnioną relację z notatkami. Pojawiła się już lalka. Będę dodawała różne notatki, dlatego warto mnie obserwować. Po prostu ja nie dodam wszystkich notatek naraz, bo jeszcze ich nie mam, tylko będę dodawała z czasem, aż wszystkie uzbieram. Mam nadzieję, że jakoś Wam tym pomogę, że Was trochę wesprę. Ja też piszę maturę w tym roku. Możecie cały czas pisać mi w D M na Instagramie, że chcecie, bo ja wtedy wiem, że cały czas jest to zainteresowanie i będę po prostu cały czas udostępniała te notatki. Jeszcze nie widziałam, żeby ktoś tak robił, żeby jakby udostępniał swoje notatki pisane ręcznie, które robi z różnych źródeł, niekupowane i tak dalej. I je po prostu udostępniał, żeby jakiś maturzysta tak robił. Jeszcze tak nie widziałam, jeżeli tak ktoś robił, to możecie dać mi znać. Ja nie widziałam i myślę, że to jest mega, mega spoko akcja. I tego vloga zaczęłam nagrywać już kilka dni temu, dlatego zobaczycie mnie w innych strojach i tak dalej. W pierwszej części opowiem o matematyce, w drugiej o polskim, angielskim i tak dalej. Zobaczycie po prostu moje przygotowania. Zapraszam do oglądania i lecimy.
Hej kochani, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Tak stwierdziłam, że wyciągnę kamerę i po prostu nagram vloga, bo je lubicie. A dzisiaj też chcę się uczyć, też w ogóle prosicie, żebym pokazała, jak się uczę do matury i tak dalej. Dzisiaj mam zamiar się dużo uczyć. Jest godzina dziesiąta. Tutaj mam moją wodę, bo skończyły się zgrzewki butelek i musiałam sobie przefiltrować wodę, dodałam cytrynę. W ogóle jak nie lubicie wody, to dodajcie sobie cytrynę i lepiej się ją pije po prostu. Ja jeszcze dzisiaj nie ćwiczyłam, ale mam zamiar. Tak. Na sobie mam secik z Shein. Już Wam tutaj pokażę, jak on wygląda. Tak się prezentuje. Mamy rashguard, leginsy. Jeżeli jesteście nowi, to pewnie nie wiecie, ale nagrałam filmik z Shein, w którym robiłam haul zakupowy. W ogóle mam już chyba z trzy haule zakupowe z Shein, także możecie wpadać i w tym najnowszym pokazałam um, ten strój. Zrobiłam sobie wczoraj warkoczyki, dlatego dzisiaj mam takie fale. Przebrałam się, zrobiłam sobie mój skincare. Umyłam też pędzle. W ogóle ostatnio moja cera jest w trochę gorszym stanie. Ja nie mówię, że jest w złym, bo jak widzicie nie ma tragedii, ale jak na mnie jest w gorszym stanie. Na przykład, nie wiem czy kamera tutaj pokaże, ale po tej stronie mam takie wypryski, których raczej nie miałam. Tu mi coś wyszło, tu mi coś wyszło, na ramieniu mi wyszły wypryski. Dziękuję w ogóle, że jest Was czternaście tysięcy. Zbliżamy się do matury. I szczerze nie wierzę w to. Nie dochodzi to jeszcze do mnie. osiemnastego kwietnia wystawiają nam oceny już, a zakończenie roku jest trzydziestego kwietnia. W sumie szczerze to się cieszę, jestem podekscytowana tym, że to już jest matura, że to już jest koniec tego liceum. Naprawdę jestem podekscytowana, cieszę się tym czasem. Wiadomo, stresie przed maturą na ten moment nie doświadczam go. Bliżej matury coś tam mnie złapie. Będziecie na pewno pytać, bo cały czas są jakieś nowe osoby. Ja zdaję rozszerzoną matematykę, angielski. Tak się zdarzyło, że geografia, na geografię w ogóle się nie, nie przygotowuję za bardzo. Tak bardziej idę na farcie, że może jakieś tam parę punktów na studia mi pomogą, które uzyskam z tej geografii. Później pokażę Wam bardziej szczegółowo, jak wyglądają moje przygotowania do matury, konkretnie co robię w tym celu, jak wyglądają moje notatki, jak się uczę, z czego, jakie repetytoria używam i tak dalej. Kochani, jest godzina dwudziesta. W tym momencie robię matematykę, więc przedstawię Wam może, jak wygląda moja nauka z matematyki. A więc, jeżeli chodzi o podstawę, ja zdaję podstawę i rozszerzenie. To do podstawy używam strony, która się nazywa Szalone Liczby. Tam są zadania wszystkie maturalne zebrane tematami. Wpisujecie sobie po prostu szalone liczby i już Wam pokazuję. Tutaj macie po prostu tematami wszystko napisane. Ja w tym momencie zacznę robić podobieństwo figur i w takim jakimś zeszycie, który w sumie używam do wszystkiego, ale teraz tutaj sobie piszę zadania. Także to jest moja nauka na ten moment z podstawy matematyki. Plus jeszcze zamówiłam sobie repetytorium podstawy.
W którym macie cały zbiór zadań maturalnych z matematyki, podzielony tak samo tematami. Tam są zadania i z próbnych, matur takich, wiecie, co roku, chyba od dwa tysiące dziesiątego roku. Tutaj gdzieś wyświetlę Wam zdjęcie tego zbioru maturalnego. Mam ten zbiór w wersji do matematyki rozszerzonej i wiem, że jest super. Już Wam pokażę, jak to wygląda na rozszerzeniu. Macie podzielone działami. Wiadomo, wiadomo, że niektórych działów, które tutaj widzicie, nie ma w podstawie. A macie też szkice rozwiązań i na przykład szkic rozwiązań to nie jest tylko odpowiedź, tylko macie krok po kroku całe rozwiązanie wytłumaczone. Także to jest mega duży plus y, tej książki właśnie. I oprócz tego z matematyki mam korepetycje, więc czasami na przykład pani mi da jakieś dodatkowe zadanie. A mm, jak już Wam mówię, to w sumie jeszcze mam takie jedno, nie repetytorium, to jest raczej taki zbiór wszystkich zadań, też podzielony działami. Taką wygląda też na pewno w wersji podstawowej, to jest po prostu zbiór zadań tak samo podzielony y, działami. Tych zadań macie tutaj naprawdę mnóstwo. Ogólnie do nauki też włączam sobie taką muzykę, bo często o to pytacie. To jest takie coś w tle, co po prostu gra. Ja lubię, jak coś mi w tle gra, więc tak to się nazywa. Ogólnie to chyba połączę tego vloga z <laughs> jutrzejszym dniem. Yy, bo nie mam za bardzo już co pokazać, po prostu siedzę i się uczę matmy. Pamiętajcie, żeby przy nauce mieć wodę i się nawadniać i dotleniać swój kochany mózg, który tak bardzo się wysila. Lubię tak sobie do Was pogadać, bo mam taki humor, że zawsze, prawie codziennie mam taki humor, że nie wiem, że chcę tak sobie, wiecie, kogoś zaczepić i mam Was tutaj i wtedy widzicie moją prawdziwą twarz. Jest po prostu nie szalona, ale, ale jestem po prostu czasami naprawdę niezrozumiała, dziwna, psychiczna. Wreszcie koniec nauki, mam tutaj mój planer i zaplanuję sobie jutrzejszy dzień. Kochani, ja już sobie zaplanowałam dzień. Ogólnie ja planuję dni po angielsku, bo jakoś tak mi wygodniej i nie wiem, jakoś tak mi się podoba. I miałam też pytania, dlaczego podczas filmiku dodaję napisy po angielsku i ogólnie w każdym moim filmiku znajdziecie napisy po angielsku. Takich pytań miałam serio mnóstwo i moja odpowiedź jest taka, że po prostu tak mi jest wygodniej, tak mi się bardziej podoba, tak jest dla mnie bardziej estetycznie i od zawsze tak robiłam. Jakoś nie wiem, mam tego większe przekonanie i czasami na przykład jakby po polsku coś nie brzmi tak samo jak po angielsku albo nie wygląda tak samo, no wiadomo, nie wiem, ale jakby te napisy zawsze nawiązują do tematyki filmu, czyli nawet jak nie rozumiecie tych napisów, to wiadomo, o co chodzi, bo jakby mówiłam o tym filmie, a po prostu widać na filmiku, co rzeczywiście robię. Hej kochani, witam Was już całkiem innego dnia. Obiecałam Wam, że pokażę Wam, jak robię na przykład notatki z polskiego i tak dalej, ale zanim zacznę, To na początku filmiku wspomniałam Wam o tym, że ruszam z taką akcją, gdzie będę udostępniała moje notatki i dzisiaj właśnie to się stało. Dzisiaj udostępniłam moje pierwsze notatki, dlatego zaraz Wam wytłumaczę, gdzie możecie je znaleźć i tak dalej, wszystko Wam powiem. Chciałabym na wstępie zaznaczyć, że są to notatki robione własnoręcznie przeze mnie, nikt mi w tym nie pomaga, ja robię je po prostu z takich różnych zaufanych źródeł, jak repetytoria czy moje starsze zeszyty. Robiłabym je tak samo, gdybym nawet nie udostępniała ich, także robię to tylko z takiej mojej dobrej woli. Uważam, że powinniśmy się wszyscy jednoczyć. Ja uwielbiam, jak ktoś szerzy taką pomoc i tak dalej. Mam nadzieję, że Wam to pomoże. Zobaczymy, czy zdążę udostępnić notatki ze wszystkich lektur przed maturą, ale na pewno będę udostępniała to, co już mam. Wiecie, zawsze więcej wiedzy nie zaszkodzi, a ja staram się te notatki robić bardzo rzetelnie i szczegółowo, bo robię je dla siebie tak naprawdę, a przy okazji Wam udostępniam. Chcę jeszcze powiedzieć, że są one pisane, wiadomo, przeze mnie, czyli, czyli jakby czasami możecie się czegoś nie doczytać, jakiegoś słowa, ale myślę, że da się domyślić albo po prostu sobie sprawdzicie gdzieś czy coś. Starałam się robić w miarę czytelnie i na razie udostępniłam notatki tylko z lalki, bo tylko je robiłam. Jest ich tyle. Także dosyć sporo. Macie też yy, wypisane wszystkie motywy, które są w lalce. Ja już to mówiłam kilka razy, ale jeszcze raz powiem, że na bieżąco będę dodawała na Instagramie, na Instastory będę Was informowała, kiedy wlecą notatki z jakiej lektury i tak dalej. Dlatego warto mnie po prostu tam obserwować na Instagramie i TikToku, bo po prostu będziecie wiedzieć, jakie notatki dodaję i tak dalej. I będzie mi też bardzo miło, jeżeli udostępnicie moje konto na Instagramie, żeby dotrzeć do większej ilości maturzystów. Nie wiem, możecie wysyłać to znajomym, możecie udostępnić na Instastory, mnie oznaczyć, po to, abyśmy się właśnie, nie wiem, wszyscy zjednoczyli i żeby więcej osób mogło z, nimi, z nich skorzystać, a nuż się może przydadzą. Tak jak mówiłam, notatki znajdziecie na moim Instagramie w biografii. Tutaj macie linka do Google Drive, na którym udostępniam swoje notatki. Klikacie i otwiera Wam się tutaj folder lalka, a później będą na przykład dziady, pan Tadeusz i tak dalej. Po prostu wszystkie notatki, które udostępnię. Mam też różne notatki na przykład z matematyki rozszerzonej, różne jakieś takie po prostu definicje, które warto pamiętać, na przykład nie ma ich w tablicach maturalnych. Tak, także możecie mi spamować na D M albo tutaj w komentarzach, że chcecie też notatki z matematyki i tak dalej. A więc na ten moment udostępniona jest tylko lalka. Klikacie tutaj i macie moje wszystkie notatki. Ja robię po prostu zdjęcia, to wszystko Wam tutaj dodaję. Tak jak mówiłam, mam też różne notatki z matematyki, z różnych działów. Tam niektóre też, wiecie, pojęcia i definicje są na podstawę, nie tylko na rozszerzenie, ale ogólnie notatki są robione pod rozszerzenie, bo zdaję rozszerzenie. A jeżeli chodzi właśnie o język polski, skąd biorę notatki, no to polecam Wam, bardzo Wam polecam to repetytorium, uwielbiam, po prostu tam macie wszystkie lektury tak fajnie opisane, macie wypisane motywy, problematykę, no naprawdę wszystko, nie tylko lektury z gwiazdką, bo, ale też po prostu różne takie inne e, książki, z których motywy się przydają na maturę. E, I naprawdę kocham, bo nie wiem, co bym zrobiła bez tego repetytorium, serio. Niektóre książki mam też kupione z opracowaniem, tak jak na przykład lalkę miałam, to robiłam notatki z Z tej książki właśnie z opracowaniem lalki, z tego repetytorium, z jakiejś takiej zaufanej strony, na przykład też na internecie. Czasami też zerknę do zeszytów z poprzednich lat, także no jeżeli chodzi o polski, to chyba na tyle. Głównie właśnie opieram się na tym repetytorium albo właśnie jakichś takich zaufanych stronach internetowych. To wszystko łączę w całość, robię notatki, e, także u mnie znajdziecie pewnie głównie notatki z lektur z gwiazdką. Naprawdę bardzo szczegółowo przerobione. E, w tej pierwszej części pokazywałam Wam, tak jak już mówiłam wcześniej, jak robię moje notatki do matematyki. Wspominałam, że zamówiłam sobie to repetytorium z matematyki, które mam również tutaj do rozszerzenia. I chciałabym Wam sprzedać taki protip, który mi mega pomaga na przykład, żeby wykonać wszystkie zadania z matematyki, które sobie zaplanuję. I protip, który odmienił jakby moją naukę matematyki i udaje mi się zrobić wszystkie zadania, które e, jakby sobie zaplanuję, a to naprawdę jest bardzo łatwe. Co Wam teraz powiem, po prostu biorę sobie taką małą karteczkę, na której wypisuję sobie wszystkie zadania, które planuję zrobić, po prostu wszystkie po kolei wypisuję. Nie piszę na przykład od dziewięć jeden do dziewięć pięćdziesiąt, tylko wszystkie zadania po kolei wypisuję na tej karteczce. I każde zadanie, które zrobię, skreślam sobie markerem i im więcej skreślę, tym widzę, że kurde, już tyle zadań zrobiłam i to mnie tak motywuje do tego, żeby dokończyć po prostu te wszystkie zadania. Na przykład tu skończyłam e, dział trygonometria z rozszerzenia, będę robiła z podstawy i też sobie wypisałam właśnie e, te zadania z podstawy, które mam robić. Także no tak, a jeżeli chodzi o język angielski, to ja na angielski się za bardzo jakoś tak szczególnie szczerze nie uczę. Na pewno coś tam sobie powtórzę, jakieś takie, wiecie, słówek nigdy za wiele, także ym, po prostu uważam, że bardziej powinnam się skupić na matematyce i polskim. Na przykład z matematyką mam też tak, że raczej nie obawiam się, że jej nie zdam, a polskiego się obawiam, że na przykład, nie wiem, zrobię jakiś błąd kardynalny albo że temat mi nie siądzie i to jest taka wielka niepewna, ale mam nadzieję, że pójdzie wszystko okej, ja się raczej jakoś strasznie nie stresuję, no powoli do przodu. I to, że właśnie Wam udostępniam notatki, też mnie trochę motywuje do tego, żeby jednak je robić. No i tak, kochani, myślę, że wszystkie jakieś takie najważniejsze informacje już zawarłam. Wszystko powiedziałam, także jest to bardziej taki pogadankowy filmik właśnie o moich przygotowaniach do matury niż taki vlog. W ten moment już kończę i zabiorę się za montowanie tego filmiku, żeby był w niedzielę, a ja nagrywam to w piątek, także muszę się streścić. No i co, albo się widzimy potem, albo później się z Wami pożegnam.